Dzisiaj pokażemy, jak nasz Kenwood radzi sobie z tarkowaniem ziemniaków na placki ziemniaczane. Od razu należy dodać, że placki ziemniaki są starte grubiej niż może w innych maszynkach, a na pewno grubiej niż w ręcznej maszynce do tarcia ziemniaków. Ale jest bardzo wydajna i można szybko utrzeć żądaną porcję. Trochę mocy dałem. Widać wyraźnie, że zostają na górze resztki ziemniaków, one albo pójdą na straty, albo trzeba będzie wyjąć i powtórnie przypuścić. Widać, dobrze sobie radzi. A zobaczymy owoce naszej pracy. No i tu widać resztki, które albo pójdą na straty, albo można je pokusić się jeszcze dodatkowe przepuszczenie, jak mówiłem. No i troszeczkę ciasta jest. Znaczy jeszcze nie ciasto, jeszcze ciasto nie gotowe. Także w krótkim okresie czasu można szybciutko zrobić ciasto na placek ziemniaczany. I już placuszek smaży się na patelence. Tak wygląda placuszek na patelni.
Dla wyjaśnienia w rodzaju po to pan wydał ręce
Tu jest farsz z piersi kurczaka, papryka podsmażona z przyprawą gyros, przyprawa do klopsików razem zmieszana i troszeczkę gram masali. Taka kompozycja trzech przypraw. Wygląda placek obsypany serem, roladą ustrzycką i zwykłym serem tartym. I teraz tylko poczeka na Piekarniczek, aby ser się po prostu rozpuścił. Dlatego trzeba ser rozpuścić w piekarniku, no bo nie polewamy gorącym sosem, tylko gorący sosik jest na spodzie placka wraz z farszem. Potem wystarczy tylko przełożyć na talerz i do dzieła. No, efekt finałowy. Tak wygląda. No tak wygląda placuch na talerzyku już. O.